Proszę Państwa, dzisiaj jest trzynastego października dwa tysiące ósmego roku i tutaj, na ulicy Łąkowej, pod numerem osiemnastym, nastąpi próba pobicia rekordu Guinnessa w jedzeniu bananów.
Drugiego to drink, ale ja nie, nie zanim, bo ja nie lubię.
Jak wszyscy wiemy, bo jest to wiedza powszechnie dostępna i każdy powinien to wiedzieć, obecny rekord wynosi dwa banany w minutę.
A.
Mamy tutaj obecnego zawodnika Łukasza Luja Komorowskiego, zwany Dziką Małpą, ze względu na to, że pochłania banany szybciej niż y, automat Chiquity. Tutaj mamy stoper, który będzie odliczał nam minutę. Proszę Państwa, emocje sięgają zenitu. Jak widzimy, wszyscy już muszą pić nawet wódkę, bo już nie mogą po prostu. Proszę Państwa, odliczam od dziesięciu, kiedy puszczę stoper i wtedy Łukasz Luj Komorowski pokaże światu, na co go stać, jakiej gliny jest zrobiony. Proszę Państwa, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszedł! Proszę Państwa, minęło pięć sekund, a Łukasz wpierdala jak szalony. Pierdala, patrz, patrz, proszę Państwa, drugi ten. Państwa, to jest dopiero dziesięć sekund. Łukasz kurwa oczajał chyba.
Podajcie skrzynkę.
Dawaj, dawaj. Proszę Państwa, piętnaście sekund minęło. Wpierdoli cztery, mało mu będzie. Daj, wpierdoli cztery i zobaczymy, ile sekund mu to zajmie. Proszę Państwa, wpierdala, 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 musi przeżyć do końca, musi przeżyć do końca, proszę Państwa, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund. Trzy banany w trzydzieści sekund, bardzo dobry wynik, proszę Państwa. Łukasz Luj Komorowski, trzydzieści pięć sekund, trzydzieści pięć sekund, Łukasz kurwa przeżuwa, przeżuwa, szalona małpo, pokaż, pokaż na co cię stać i, i przeżuwa, przeżuwa, przeżuwa. Musi przełknąć, musi przełknąć całe końcówki, proszę Państwa. I, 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 i stop! Proszę Państwa, cóż za wyczyn! czterdzieści dziewięć sekund, czterdzieści dziewięć sekund, cztery banany. Teraz jako sędzia sprawdzę tylko. Ślicznie wylizany, doskonale wyczyszczony, bardzo ładnie. No proszę Państwa, czterdzieści dziewięć sekund. Schowajcie się wszyscy pożeracze bananów na świecie. Łukasz Luj Komorowski. A za chwilę ja będę próbował, a kurwa co?